Facebook blokuje wideo I P N za granicą. Jest to odpowiedź film o obozie dla polskich dzieci. Facebook zablokował promocję za granicą. Facebook zablokował możliwość promocji za granicą filmu dokumentalnego o hitlerowskim obozie dla polskich dzieci w Łodzi, poinformowała Kornelia Zaborska z łódzkiego oddziału I P N. Dodała, że Facebook uznał, iż film ma charakter polityczny. Film dokumentalny zamieszczony na portalu społecznościowym Facebook przedstawia historię niemieckiego obozu dla polskich dzieci znajdującego się przy ulicy Przemysłowej w Łodzi, do którego trafiło około trzy tysiące dzieci. Film w żadnym wypadku nie ma charakteru politycznego. I P N oddział w Łodzi prezentuje wyłącznie fakty na temat obozu, wyjaśniła Zaborska w komunikacie. Przekonuje, że łódzki I P N dokonał wszelkich starań, aby wiedza o obozie na Przemysłowej dotarła do jak największej liczby osób, również tych spoza naszego kraju. Obraz przygotowano w siedmiu wersjach językowych: polskiej, angielskiej, francuskiej, hiszpańskiej, niemieckiej, rosyjskiej i hebrajskiej. Uznanie przez portal Facebook, iż film ma charakter polityczny, powoduje całkowitą blokadę jego promocji w krajach za granicą, podkreśliła Zaborska. Trafiali do obozu między innymi za drobne kradzieże. Premiera dokumentu o hitlerowskim obozie dziecięcym w Łodzi odbyła się na facebookowym profilu łódzkiego oddziału Instytutu Pamięci Narodowej w grudniu ubiegłego roku. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym rok minie siedemdziesiąt dziewięć lat od powstania miejsca, do którego trafiło około trzy tysiące dzieci. Obóz utworzony został w połowie tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego rok i znajdował się wewnątrz Litzmannstadt, nazwa nadana Łodzi przez okupantów, getto. Przeznaczony był dla dzieci i młodzieży polskiej od szóstego do szesnastego roku życia, ale jak potwierdzali świadkowie, w praktyce więźniami były także młodsze, nawet kilkumiesięczne dzieci. Nieletni więźniowie trafiali do obozu między innymi za drobne kradzieże, handel, jazdę tramwajami bez biletu, żebranie. Umieszczano w nim także dzieci pochodzące z rodzin, które odmówiły podpisania Volkslisty czy też osób zesłanych do obozów lub więzień, a także młodzież podejrzaną o uczestnictwo w ruchu oporu.